Dzisiaj będę rozdawał ludziom prawdziwe złoto i nie wiem, czy ktoś je ode mnie weźmie. Bo ludzie tak po prostu, wiecie, boją się, nie? Przecież to może potrwać długo. <laughs> Myślę, że to się może nie udać, ale będę próbował przez cały odcinek. Mogę ci zapewnić, że jakby to było pięćdziesiąt złotych, to by się szybciej pojawili ludzie. Anita, rozśmiesz mnie, a dostaniesz sztabkę złota. Czas start.
Siedzi ziomek w barze i, chce, i pije piwo. Chce mu się do toalety. On nagle e, zostawia karteczkę na piwie i mówi, że naplułem. E, Wraca, wraca z toalety i, i, i tam ma na karteczce napisane ja też. Czyli, że ziomek przyszedł z toalety i ma napisane na karteczce, że ja też.
Gratuluję, wygrywasz sztabkę złota. Czy chcecie wygrać sztabkę złota? Chce pan wygrać złoto? Czy pani chce wygrać złoto? Jedno pytanie quiz i można wygrać sztabkę złota. To jest jednogramowa sztabka złota. Jeżeli odgadniesz z dokładnością do pięciu złotych, ile ona kosztuje, będziesz miał jeden strzał, to są ogromne emocje, to ona będzie twoja.
dwieście czterdzieści trzy złote?
I czy to jest już twój strzał?
Wydaje mi się, że tak.
osiemset złotych?
To jest twój strzał? To jest sztabka jednogramowa.
sto sześćdziesiąt? Nie, sto, sto czterdzieści złotych.
Czy to jest twój ostateczny strzał?
Tak.
sto czterdzieści?
sto trzydzieści pięć.
Dwie próby już były. To się może okazać trudniejsze zadanie niż myślałem. Łatwe zadanie. Bardzo łatwe zadanie. Bardzo proste. E, ile kosztował kilogram złota w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku? Żartuję, to nie jest takie pytanie. Ale to... Ile kosztuje ta jednogramowa sztabka złota?
Ciężko, no nie wiem, sto tysięcy.
Jeden gram złota, tylko taka mała sztabka. To ci podpowiem, że to jest mała sztabka, więc to nie jest duża kwota.
To nie wiem, może z pięćset złotych?
Powiedz jakąś, strzel jakąś kwotę taką, którą czujesz.
pięćset pięćdziesiąt.
pięćset pięćdziesiąt złotych to jest twój strzał?
Tak.
Jedno pytanie quizowe i y, można wygrać sztabkę złota. Czy chce pan wygrać sztabkę złota? Można wygrać sztabkę złota. Czy chcesz wygrać sztabkę złota?
Dobra, no to ja tak obstawię y, sto osiemdziesiąt złotych.
I to jest twoja odpowiedź.
To jest moja ostateczna odpowiedź.
Czy chce pan wygrać sztabkę złota? Wystarczy jedno pytanie. Ile kosztuje ta jednogramowa sztabka złota?
sto dwadzieścia trzy złote. sto osiemdziesiąt może, dwieście, dwieście dwadzieścia, dwieście osiemdziesiąt, a może nie, trzysta może.
Jaka jest ostateczna odpowiedź?
dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych.
Ostateczna?
No dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych może, o tak.
To już powiedziałeś ostateczna dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych. Powiem tak, Krzysiek, ta sztabka kosztuje trzysta cztery złote. Pomyliłeś się o sześć złotych, ale ja ci ją tak daję, bo byłeś i tak najbliżej. Gratulacje wygrania. To była najbliższa odpowiedź. Nie będę tu spędzał całego dnia. Zadanie jest takie, będziesz miała sześćdziesiąt sekund na to, żeby znaleźć w tym worku, worku ryżu, gdzie dobrze zamieszałem sztabkę złota. Nie możesz wysypać ryżu. Możesz go otworzyć, ale nie możesz go wysypywać. Start!
Nie ma.
To nie będzie takie łatwe.
Coś widać? Jest prze- technika przetransferowywania. Czy wyjmiesz ją ze, z, z worka na czas? Są emocje? Czy jest? Uwaga! Jest i zero ziarnek ryżu wysypane. Gratulacje, wygrywasz, wygrywasz i to jeszcze zrobiłaś to w trzydzieści pięć sekund. Ja oczywiście przekazuję sztabkę już e, z certyfikatem. Nie otwieraj jej, bo e, wtedy będzie wiadomo, że jest certyfikowana. Gratulacje, czy to jest twoja pierwsza inwestycja złota?
Oczywiście.
Ja myślę, że powinieneś zacząć inwestować w swoją przyszłość. Bardzo dziękuję. Jest możliwość wygrania. Bardzo łatwo można wygrać sztabkę złota. Sztabka złota do wygrania. Chcesz wygrać sztabkę złota? Bardzo proste zadanie sprawnościowe. Karol, czy ty wiesz, co się wydarzy za chwilę?
Nie mam pojęcia.
Nie wiesz dokładnie, o co chodzi. Wiesz dlaczego? Bo to jest zadanie, które będzie zaskoczeniem. Jeżeli wykonasz to zadanie prawidłowo, wygrasz tę sztabkę złota o wartości trzysta cztery złote.
Wow! Dobra.
A zadanie jest proste. Jeżeli złapiesz tą sztabkę, to ją wygrywasz. Nie, Karol! Złap tą sztabkę, to ją wygrasz. O cholera. O kurwa. To jeszcze jedna próba. Uwaga.
Dobra. Dobra.
Ostatnia próba. Ojejku. Proste zadanie.
Chyba nikt nie chce.
Sztabeczka złota do wygrania. Chce pan wygrać sztabkę złota. Jeżeli złapie pan tą sztabkę złota, to ją pan wygrywa. Uwaga. Oj kurwa. Aj, minimalnie.
Jeszcze raz.
No, jest y, tylko jedna próba. Jakby co, możesz pomagać. Okej? Żeby wygrać tą sztabkę złota, jest proste zadanie. Jak złapiesz tą sztabkę, to wygrywasz.
Jej tu nie ma.
Podobało mi się to, że ty łapasz jedną ręką. Chcesz wygrać sztabkę złota. Jak złapiesz tą sztabkę, to jest twoja. Wiesz, ile razy próbowaliśmy? Mega. Ale ją... Gdzie... Tak zrobił. Czy miałeś już złoto inwestycyjne?
Prawda, prawda. Nie miałem. Myślałem kiedyś, żeby coś zainwestować, ale jeszcze nie, nie zrobiłem nigdy.
No. Pani nawet nie podniosła wzroku z telefonu.
W trakcie, gdy ja szukam osoby, która weźmie ode mnie to złoto za darmo, pozwólcie, że opowiem wam o partnerze odcinka GoldSaver. GoldSaver umożliwia każdemu zakup sztabki złota o wadze jednej uncji. Taka sztabka to fantastyczna inwestycja na przyszłość, jednak jednorazowy wydatek ponad osiem tysięcy złotych nie jest dla każdego. Dlatego GoldSaver pozwala ci ustalić zakupy w dogodnej wysokości dla ciebie.
Na przykład co miesiąc czterysta złotych, albo co trzy miesiące tysiąc złotych, albo w dowolnej częstotliwości, jaką chcecie. I gdy
Uzbierasz jednouncjową sztabkę, dostaniesz ją bezpieczną przesyłką.
jest wszystko mega bezpieczne, bo
Golden Mark stojący za GoldSaverem jest jednym z najdłużej działających na rynku dystrybutorów złota fizycznego, a wszystko jest nadzorowane przez Narodowy Bank Polski. Więcej szczegółów znajdziecie w linku w opisie.
pan powiedział nie dziękuję, ale nie wiedział na co. Próbuję dalej. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Przepraszam pana. Czy wie pan, co to jest?
Nie.
Nie wie pan?
Nie.
Ale pan wziął. Ale nie, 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 ale nie, nie, ale nie, może pan wziął.
Próbujemy dalej. Ludzie często mnie e, posądzają, że może coś zniknąć, a ja robię w drugą stronę, pojawiam rzeczy. Chodzi o to, że jak masz telefon, nie? Wystarczy, że wchodzisz na stronę internetową, to jest e, strona firmy Golden Mark, oni sprzedają złoto, nie? Mhm. I wpisujesz sobie na przykład sztabka e, jeden gram i jak sobie e, weźmiesz tą sztabkę, wchodzisz na sztabkę, zoomujesz sobie, robię screena i teraz wchodzę i mam e, sztabkę, mam, mam po prostu screena sztabki.
No.
I to jest o tyle dobre, bo wtedy możesz po prostu zrobić coś takiego i po prostu wyciągnąć ze środka. I wiesz, co jest najlepsze? Że po prostu ją dostajesz. To jest dla ciebie. Pojawiamy ludziom złoto. Dzień dobry, czy chce pan wziąć udział w naszym konkursie? Mamy konkurs, do wygrania są nagrody. Przepraszam, przepraszam, jest konkurs.
А, sorry, у мене не, нема часу.
Do, do, mogę zaproponować niesamowity konkurs. Mystery Box lub pięćdziesiąt złotych. Fantastyczna zabawa do wygrania coś. pięćdziesiąt złotych czy Mystery Box, w którym może nie być zupełnie nic.
Zaryzykuję. Mystery Boxa.
Naprawdę? Oglądałeś takie filmiki w internecie i myślałeś sobie, zawsze trzeba wziąć Mystery Box?
Tak. No po co mi te pieniądze? No, taką małą jakąś niespodziankę, nie?
Chcesz potrząsnąć, zanim podejmiesz ostateczną decyzję?
Nie, nie potrzebuję.
Bądź tak uprzejmy, weź te pudełko i po prostu otwórz, zobacz, co jest w środku. Pięć dych jest moje.
O, kurczę, to jest złoto? To jest złoto? Prawdziwe złoto.
Prawdziwe złoto.
Nie no, bez jaj. A to jest dla mnie czy nie? Nie.
To jest dla ciebie.
Nie no, tak poważnie?
Poważnie, wiesz, ile jest gram złota wart?
Dużo pewnie. Powyżej dwustu na pewno.
Trzy stówy. Proszę bardzo. Mam pytanie do pani. Czy wie pani, co to jest? Jest pani pierwszą osobą, która wzięła i nie oddała. To jest złoto.
To co to? To oddaję?
Nie, to jest złoto. My nagrywamy taki odcinek, że dajemy ludziom zło- złoto.
To co to jest?
Jeden gram prawdziwego złota.
Ej, co mam za to?
Nic. To jest dla pani. Po prostu rozdajemy. Taki nagrywam odcinek, bo ludzie się boją i nie wiedzą, a pani wzięła.
Tak? Naprawdę?
Koniecznie zobacz mój ostatni odcinek z Gen Z, no i jak zwykle pozostańcie magiczni i znikam.